Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Pet Quest. A w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, co zostało dodane w parcie drugim Halloween Update'u i postaramy się dropić jak najlepsze pety, także ty, mój drogi widzu, bez przedłużania strzel koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, zapraszam cię do oglądania. I na start wchodzimy tutaj w to oto miejsce, które jest na spawnie, czyli oczywiście na Halloweenowy świat. I co my tutaj mamy dodanego? Wiecie co, przeczytajmy po prostu devbloga, aczkolwiek ja już widzę dwie fajne rzeczy, czyli Ghost Hunt oraz Spooky Passa, ale okej, po kolei, jedno nowe jajko, 13 nowych petów, dwa nowe sekretne pety i 4 nowe Celestial pety, okej. Warto teraz tutaj postać i próbować dropnąć fajne tutaj zwierzaki z jajek. A propos zwierzaków, byłbym zapomniał tutaj odpalić naszą krowopandę przy okazji, witam serdecznie. Lecimy dalej, Spooky Pass, 100 tiersów aż mamy Spooky Passa, Free and Premium Pass i nowy limitowany mount. Ciekawy jestem jaki, zaraz sobie zobaczymy. Ghost Hunt, znajdź 20 duchów, czy dasz radę je wszystkie znaleźć? 250 pierwszych osób dostanie specjalną nagrodę, a pozostałe osoby inną po prostu nagrodę, okej. 20 nowych upgrade'ów, Large Fishing Arena i 8 nowych chatek, Candy Potion, czyli to, co mówiłem, że powinny być potki halloweenowe na specjalną walutę. Do zdobycia, jak widzicie, są free to play i możemy craftować po prostu lepsze potki. Nowe Breakables itemy, czyli Candy Boxy i Candy Coffin. Halloween koło zostało ulepszone, czy co tu zostało dodane? Możemy kupować spiny za candy, 1 na 20 koła jest Celestial Pet i Multi-Spin Upgrade jakiś jest, okej. Console Cabins, czyli na konsoli możemy cabindować i bug fixes tak naprawdę. Coming soon, nowa minigra, nowy zone, nowe exclusive jajka i tak dalej, ale to już nam nie jest tak potrzebne. Dobra, na początku o co chodzi z Ghost Huntem, bo powiem wam, że wczoraj chyba 3 duchy znalazłem, a mianowicie jak znajdziecie wszystkie duchy, to macie takie oto nagrody, a pierwsze 250 osób mogło zgarnąć takiego oto peta. Mi się niestety trochę wczoraj nie chciało szukać, chociaż widz mnie zachęcał, żeby poszukać wspólnie z nim i jemu się udało, ale wiecie, ja jestem leniuszek, niestety mi się nie udało. Spooky Pass, co my tutaj mamy? Możemy za waluty kupywać sobie przeróżne halloweenowe rzeczy, okej. Mamy free to play i pay to win tak zwaną wersję. No dobra, odbierzmy sobie, zobaczymy, jak daleko uda nam się tutaj dojść. I powiem wam, że całkiem ciekawe są te nagrody. Potki, nie tylko potki, bo mamy jeszcze tutaj garnki i tak dalej. Okej, to się na pewno przyda. Aczkolwiek coraz drożej jest, coraz drożej. Jakbyście chcieli kupić za robuxy, to tylko 200 albo aż 250 robuxów, ale okej. Idziemy na sam koniec, bo tutaj mamy coś fajnego. A dokładnie peta, który ma fajne mnożniki. Jeszcze mamy wersję pay to win, który też jest bardzo fajny. Ale tu było coś napisane o nowej desce. I gdzie jest ta deska do odbioru? Czy to chodzi o to? Tak, Nightmare Mantę mamy do zdobycia free to play. Okej, czyli mamy nową deskę. Zawsze był piesek, teraz doszła manta taka. Czyli już wiemy, o co chodzi w pasie, wiemy, o co chodzi w Ghost Huncie. Gdzie jest jajko, powiedzcie mi. Najlepsze jajko do otwierania jest tutaj. Jak widzicie, parę ich otworzyłem. Czy te pety są mega mocne? No powiedziałbym, że są całkiem spoko tak naprawdę. Ale wiadomo, no udało mi się tylko te słabsze trafić. Jakbym trafił te lepsze, no to pewnie dają zdecydowanie więcej tak naprawdę.
Lecimy w upgrade zobaczyć, bo nowych Halloween upgrade'ów doszło trochę, mianowicie właśnie 10 razy otwieranie tutaj Spinwella, jajko sobie możemy ulepszyć na laka, Candy Potion możemy sobie do craftowania ulepszyć. Dobra, dużo rzeczy zostało tutaj dodane, widzicie, w tamtym tygodniu tak nie grałem, więc teraz będę musiał trochę tutaj przytryhardować. Możemy sobie, żeby szybciej chatki otwierały się, ulepszyć, w sensie szybciej otwierały, no żeby cooldown szybciej schodził. Okej, dużo jest tych upgrade'ów, będę musiał trochę pograć, to mi się podoba, bo w końcu jest tu coś do robienia, a nie, że sobie wejdę, pogram 5 minut i się będę nudził. Ale zobaczmy jeszcze parę rzeczy, mianowicie, czy mam te potki halloweenowe? Tak, mamy potki halloweenowe, więc je sobie na pewno użyjemy. Mamy jakąś strefę łowienia, dobra, gdzie jest strefa łowienia? Mamy nowe chatki, aczkolwiek chatki to akurat jak ktoś lubi, po prostu otwiera sobie, ale została dodana strefa łowienia. Idę jej poszukać, gdzie jest strefa łowienia? Faktycznie tych chatek jest teraz mega dużo, ale strefy łowienia nie widzę. Czy ona na pewno została dodana w tym update'cie? Dobra, chyba mam, chyba ona jest po prostu tutaj, tak? To jest strefa łowienia? Chyba tak, bo nic poza tym nie mamy. Dobra, czy mogę łowić? Tak, mamy jakieś specjalne ryby, jak widzicie, które dają nam halloweenową walutę. No i tak naprawdę też zwykłą walutę na upgrade. Okej. Spróbujmy coś wyłowić, zobaczymy, co nam się uda. Fishing spawning, o, tu już mieliśmy odliczanie nawet, za ile się zespawnuje nam ryba. Dobra, to też jest ciekawe, że coś takiego dodali. Ale czy jakoś łatwiej się łowi teraz? Okej, chyba jest troszkę łatwiej mi się wydaje, bo po prostu trafiliśmy zwykłą, basicową rybę, no tak. Ale na pewno osoby, które lubią właśnie gry, gdzie się łowi ryby, będą tym update'em zadowoleni. Lecimy jeszcze do koła nagród, zobaczyć, co my tutaj mamy. Uwaga, 50 koła, jeden spin kosztuje, no niestety nie stać mnie aż tak bardzo, ale co mamy takiego peta do zdobycia tutaj mamy? Okej, czyli warto, warto. No to co? Powiem tak, jest nowy update, więc wiecie, co musimy zrobić. No farmić sobie na początku walutę i potrafić jakieś dobre pety, więc dajcie mi chwilę, u was pewnie sekunda, u mnie prawdopodobnie jakieś pół godziny, może nawet godzina. I witam ponownie parę godzin później, dokładnie 2 godziny później, co udało mi się dropnąć? Muszę wam się trochę pochwalić, bo trochę się tu pozmieniało tak naprawdę, a mianowicie udało mi się trafić peta 1 na 60 koła i tak oto prezentuje się nasz team. Już wam pokazuję, jak widzicie, mamy peta, który jest tylko 7000 existów, parę takich, no powiem tak, teamek jest zdecydowanie lepszy, ale to nie tylko to się wydarzyło. Od Somaja dostałem tutaj prezencik, za co bardzo mu dziękuję. Jest tutaj historia, dobra, nie ma tutaj historii, ale dostałem dwa Game Passy łącznie za 800 ponad tokenów, mianowicie plus 2 pet equip i plus 3 ekstra jajka. Więc no, tu mi mega to pomoże i troszkę bardziej może zachęci mnie nawet do grania i tryhardowania. Przy okazji mamy troszeczkę tego, więc możemy sobie zakręcić tutaj kołem, a czemu by nie, 25 razy, zobaczymy, co uda nam się trafić. I przy okazji, jak tu się kręci kołem, w ogóle bardzo szybko kręci się tym kołem. Pod ostatnim odcinkiem parę osób spytało mnie, czemu, Drowerku, ty nie masz tutaj partnera w tej grze. No to już mogę wam powiedzieć, mam partnera, nie wiem, czy będzie plakietka partner, aczkolwiek testowy partner, coś w tym stylu, nie wiem, jak to nazwać, ponieważ muszę nagrać 3 filmy z tej gry i wtedy będę miał własny kod i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli chcielibyście mnie wesprzeć, no to niestety jeszcze nie można, aczkolwiek jak nagram 3 odcinki, no to będziecie mogli wpisać creator code Drowerku, ale to dopiero, nie wiem, za jakiś tydzień, 2 tygodnie prawdopodobnie. Dodatkowo dowiedziałem się też jednej bardzo ważnej rzeczy, SS? No jasne, Mati, tylko daj mi sekundeczkę. Że jak tutaj macie merchant, macie jednego mega peta do kupienia raz na jakiś czas, kosztują 500 milionów, ale jest mega mocny, więc radzę wam tutaj uzbierać. Dodatkowo też możemy sobie trochę Spooky Passa kupić, tylko czy jest tu coś szałowego tak naprawdę, takim małym tutaj pasie, w sensie w tak niskim levelu, czyli 30. Chyba nic szałowego nie kupimy, ale na którym levelu jest ten pecik? Czy on jest na 50, czy mi się wydawało? Uwaga, ten pecik, ej dobra, ja jestem chyba ślepy albo po prostu nie widzę. Dobra, on jest chyba na 75, tak mi się wydaje. A na setnym mamy takiego oto peta przemocarnego, więc jeszcze troszkę muszę nazbierać. Ogólnie taktyka, jak zbierać dużo coinów, mogę wam powiedzieć tutaj moją taktykę, bo udało mi się troszkę tego uzbierać. Upgrade, jak widzicie, porobiłem eleganckie. To taktyka jest bardzo prosta, naprawdę. Nie opłaca się chodzić po domkach, moim osobistym zdaniem, bo nie jest to opłacalne, mało cukierasków dostajecie. Tylko dropnijcie sobie jakieś dosyć dobre pety, idziecie na tą strefę, gdzie się niszczy coiny, odpalacie autoklikera i klikacie. Po prostu jak jesteście w grze, polecam to robić, bo łatwo się farmi tutaj miliony. Zdecydowanie prościej niż jakbyście mieli samymi petami farmić. To jest taka moja osobista taktyka i przy okazji też ogólnie dam wam kolejną taktykę, gracie halloweenowy event, to już macie trochę tych cukierków uzbierane, to wykupujcie po prostu cały merchant. Klikacie tutaj buy all i kupuję wam wszystko z tego merchantu, a opłaca się kupić, bo fajne rzeczy są tutaj, już wam pokazuję, co mi się na przykład udało zdobyć. Mamy 40 candy takich właśnie dzbanów i 42 takie. I powiem wam tak, kupno zajęło mi sekundę i nie jest to na pewno drogie, a na pewno dużo rzeczy do tego update'u możecie zdobyć. Jak widzicie, milion cukierków mi chyba wypadło, czy mi się wydaje, a na to wszystko nawet miliona nie wydałem z tego merchantu. Obstawiam, że nie wiem, z 40 koła, może 50 koła. No i patrzcie, jak się łatwo farmi cukierki. Mieliśmy milion, już mamy 3 miliony, więc to naprawdę jest coś mega mocnego akurat ten merchant. Ten merchant naprawdę jest OP. Jak już mamy te 3 miliony, to możemy sobie jeszcze raz, dwa razy zakręcić tutaj, może wyleci nam ten petycik. Wiem, że to jest mega rzadkie, ale przydałby się strasznie ten pet, no. Mega by mi się przydał w teamie. Ja wiem, że tutaj no szansa na niego jest dosyć mała, ale próbujemy. 1 na 16 koła. Ja wierzę, że się uda, ja wierzę, że się uda. Czy ja skipnąłem raz? Tak, muszę kupić 25 razy. Let's go, let's go, let's go. No musi coś wylecieć dobrego, no. Panie właścicielu giereczki, daj mi pecika na zachętę. No blisko, blisko, ale niestety Pirat Dodge nie wyleciał. No dobra, jak ja ogólnie podsumowuję ten update, powiem tak, halloweenowy update jest bardzo, naprawdę bardzo fajny, opłaca się zagrać, tylko jeżeli chodzi o przyszłe update'y, nie wiem, jak to będzie, z racji tego, że ten update został przełożony 9 razy. Tak, ja miałem już ten odcinek nagrać dawno, dawno temu, tylko data premiery z soboty chyba została przełożona na poniedziałek 22, więc wiecie, troszkę oczekiwanie było, ale mam nadzieję, że przyszłe update'y będą zdecydowanie szybsze i na pewno nie będzie takiego opóźnienia. A zwłaszcza jak w nowym update'cie dostajemy nową minigrę, jestem ciekawy, co to będzie, nowy zone, czyli nowy świat, nowe ekskluzyw jajka, to może jak dostanę tego partnera, chociaż nie, jeszcze wtedy nie dostanę, to nie otworzymy sobie niestety. Nowe questy, no i chyba nic więcej tak naprawdę, więc na pewno oczekuję nowej aktualizacji, powinna być prawdopodobnie za tydzień, jeżeli nie, to max za 2 tygodnie. Ale podsumowując ten update, podoba mi się, warto zajrzeć, nazwa gry Pet Quest. Przy okazji jeszcze tak na zakończenie zastanawiam się, jeżeli zrobili Halloweenowy update, to czy zrobią jesienny update, a potem na przykład zimowy update, czy tam świąteczny update, nie wiem, jesienny update w niektórych grach akurat mega oddaje, więc fajnie, jakby coś takiego zrobili. Jeżeli nie, no to trzeba czekać do grudnia, W grudniu większość gierek będzie miała update'y, czy to Pet Sim, czy to Steal a Brainrot, czy to Pet Quest, czy to inne po prostu giereczki. Grudzień będzie najlepszym miesiącem, a grudzień już za 3 tygodnie, więc nie mogę się doczekać. A póki co w dzisiejszym odcinku tak naprawdę to na tyle. Bardzo wam wszystkim tutaj dziękuję za oglądanie i co, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczyska i papatki, elo elo, piu!